Dzień dobry, witam w środę i dzisiaj przychodzę do Was z dobrą informacją, ponieważ w końcu mój nowy blog ruszył. Tak więc dzisiaj kilka informacji w tym temacie. Zapraszam. Mówiłem w zeszłym tygodniu, yy, aktualnie pracuję nad nowym projektem. Jest to serwis tak zwany pracuje na krześle kropka p l, czyli coś, co dzisiaj właśnie ruszyło. I ogólnie w tym temacie była przynajmniej u mnie masa komplikacji, bo zaczęło się od tego, że kupiłem domenę złą, potem był problem z serwerem, potem zmieniałem ogólnie firmę od hostingu i ogólnie zeszły mi dwa tygodnie na różnych pierdołach, ale tutaj właśnie dzięki chłopakom z firmy hostingowej, w której właśnie jestem, która ma naprawdę wspaniałą obsługę klienta i support, udało mi się to wszystko pogarniać, tak więc dzisiaj już mój pierwszy wpis wchodzi. Link do niego macie poniżej w opisie tego filmu i cały serwis w końcu startuje. I ogólnie skąd ten pomysł się wziął? Z tego co widzę, to wiele osób szuka informacji o tym, co robić, kiedy mają pracę siedzącą, jak ćwiczyć, dlaczego bolą je plecy, dlaczego boli głowa. I ogólnie informacji jest w tym temacie dość dużo, ale wszystkie są takie jakby rozbite po różnych miejscach, na różnych kanałach, na stronach, na vlogach, blogach czy tego typu miejscach. I brakuje takiego jednego jakby serwisu, który będzie zawierał wszystko, co osoba potrzebuje wiedzieć, aby móc sobie pomóc. I właśnie stąd powstał ten serwis, gdzie z czasem tak chcę to zrobić, aby tam był taki kompletny zestaw informacji, porad, kroków, czy wszystkich potrzebnych rzeczy, które potrzebujesz, jeśli masz pracę siedzącą. Jeżeli chcesz dbać o swoje zdrowie, poprawić swoje zdrowie lub pozbyć się bólu pleców, bólu głowy czy innych problemów, które powoduje praca siedząca. I kolejna ważna sprawa to przede wszystkim fakt, że ten serwis tworzę dla Was, tak więc chcę, aby to, co tam będzie, było dla Was przydatne. Tak więc jeśli macie jakieś pytania, jakieś pomysły, jakieś, nie wiem, rzeczy, które chcielibyście wiedzieć, to śmiało piszcie w komentarzach, bo aktualnie też tworzę sobie listę tematów na kolejne wpisy, w który, które będę robił. Tak więc chcę, aby dawało Wam to jak najwięcej wartości. Tak więc zapraszam do sekcji komentarzy, aby podzielić się ze mną tym, czego Wy potrzebujecie.
Tak więc na dzisiaj to w tym vlogu wszystko. Nie chcę tego zbytnio przedłużać. E, Pamiętajcie, że macie specjalną listę na moim YouTubie tutaj dla osób, które mają pracę siedzącą i które chcą coś porobić. Ja także zapraszam do pierwszego wpisu na moim nowym blogu, do którego macie opis w tym filmie poniżej. A tymczasem dziękuję za uwagę i widzimy się jutro w serii czwartkowej, czyli będzie to tak zwany vlog typu one shot, gdzie odpowiem Wam na jedno ważne pytanie ogólnie z tematyki treningu, zdrowia czy sportu. Dziękuję za dzisiaj i oczywiście jak zawsze pozdrawiam.